Cześć, cześć. Dzisiaj recenzja bardzo małego systemu wydanego przez Black Monk, czyli Mothership. Cała, cały podręcznik to ledwie dwadzieścia stron. I cóż możemy powiedzieć? Oprócz tego, że jest bardzo cienki, to na pewno jest bardzo niespecjalnie ładny. Są wspaniałe grafiki z tego podręcznika. Na tych kilku stronach znajdziemy opis mechaniki i skróconą wersję mechaniki na ostatniej stronie. Jest to system, w którym wcielamy się w załogę statku kosmicznego i podróżujemy, wykonując różne misje, dostając za to pieniądze, zawijając do portów kosmicznych. Ogólnie rzeczy można tu robić bardzo wiele, można być i na statku pirackim, i na statku górniczym. Dobrze, to tworzenie postaci trwa chwilę. Jest bardzo szybkie i łatwe. W zasadzie jak sobie wejdziemy na kartę postaci, to mamy wszystko bardzo dokładnie rozpisane. Nie ma tam za wiele, można powiedzieć, do roboty. Oczywiście możemy też zbudować własny statek kosmiczny. Też wszystko jest porozpisywane, żeby to zrobić. Oprócz załogi składającej się z graczy możemy dokoptować N P C-ów. Mamy sporo wyposażenia do wyboru. Jak wygląda mechanika? Jest, jest to rzut desetką. No i musi nam wypaść mniej lub równo, żeby był sukces, z tym, że im lepszy, tym lepszy sukces, im wyższy jest nasz wynik. Czyli jeśli masz siedemdziesiąt umiejętności, to wynik siedemdziesiąt jest lepszym sukcesem niż wynik jeden, co jest przydatne przy przeciwstawnych cechach. Dodatkowo każdy dublet to krytyczny wynik, czyli jedenaście będzie krytycznym wynikiem siedemdziesiąt siedem, a czy sukces, czy porażka zależy, jak dużo mamy umiejętności. Walki raczej nie trwają zbyt długo, bo są dość śmiertelne. Mimo że postacie mają dużo punktów życia, to i równie dużo punktów życia się tutaj traci. Dobrze, tak nie za wielki podręcznik, to od razu przejdę do tego krótkiego podsumowania. Więc pierwsze, jak mówiłem, mamy prostą mechanikę. No, te wszystkie rzuty, które opisałem, no to jest w zasadzie, w zasadzie wszystko. No jeszcze mamy do tego, ta postać oprócz życia ma jeszcze stres, który jej dochodzi i możemy jakby paść ze stresu, dostać zawału.
Oczywiście nasze postacie się rozwijają, ale też jest jakby wszystko rozpisane tutaj przy karcie postaci, ile dostajemy punktów, jak rozdajemy to. Przejdźmy do następnego punktu. Ta gra nie ma loru. I żeby to udowodnić, to wam przeczytam, co jest opisane jako wstęp. Witaj w Mothership, grze fabularnej osadzonej w oprawie horroru science fiction. Wraz ze swoją załogą będziesz musiał przeżyć w najbardziej niegościnnym środowisku w całym wszechświecie, w kosmosie. Będziesz przeszukiwać niebezpieczne wraki statków kosmicznych, odkrywać dziwne i nieznane światy, eksterminować wrogie obce formy życia oraz badać potworności, które czyhają na każdym kroku. No i to w zasadzie jest koniec loru. Znaczy, trzeba go sobie troszeczkę ustalić, czy to będziemy mieć mm, trochę jak z Aliena, kiedy lecimy statkiem kosmicznym i mamy technologię lat dziewięćdziesiątych, której chyba jest przystosowane. Takie można odnieść wrażenie. Czy może <clears throat> będziemy mieć bardziej nowoczesne statki kosmiczne. Jakby tutaj trzeba wszystko na wstępie sobie ustalić i jeśli będziemy chcieli korzystać z jakichś dodatkowych modułów, to lepiej się z nimi zapoznać już wcześniej, żeby utrzymać jakąkolwiek spójną konwencję. Kolejnym ważnym punktem jest to, że to jest historia statku, nie bohaterów. A co oznacza, że to jest historia statku, nie bohaterów? Znaczy, że nasze postacie się bardzo łatwo robi, ale też bardzo łatwo giną. Jakby najważniejsze jest to, co się dzieje z całym statkiem, a nie z poszczególnymi osobami. To może to jest coś, co może nie każdemu odpowiadać, bo to, nie każdy lubi tworzyć dużą liczbę postaci, a tutaj po prostu śmierć czyha na każdym kroku. Czy to dostaniemy obrażenia, czy też nasza psychika siądzie. O wszystko jest dość łatwo. No i co mogę powiedzieć? No to jest w zasadzie tyle. No w tym podręczniku po prostu nie ma za wiele, nie ma żadnych scenariuszy, nie ma żadnego loru, tylko troszeczkę mechaniki. No i to tyle. Czy warto w to zagrać? Jeśli ktoś lubi science fiction dość mroczne, dość mocno umieralne, mówię, to będzie taki klimat prawdopodobnie pierwszego Obcego najbardziej, tych pierwszych części Obcego, gdzie, nie wiem, dziewięćdziesiąt procent załogi umrze, gdzie musimy dużo rzeczy sami z siebie ustalić, bo nie ma ich, nie ma ich tutaj opisanych.
No, pozostałem to wam. Myślę, że taka pojedyncza sesja nie trwa, może nie trwać za długo, może trwać bardzo długo. No i też warto powiedzieć, że można zagrać to i jednostrzały, i całą kampanię poprowadzić, chociaż w kampanii no to nie ma szansy, żeby wszystkie postacie, które zaczynały, ją kończyły. No i to tyle. Można, zawsze można spróbować. Jest to łatwe do nauki, łatwe do zagrania. I to tyle. Cześć, cześć.